Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj, żeby się nie powtarzać, i tylko Państwu przekażę, jak tu się nade mną znęcają. O, zapomniałem tu jeszcze wpisać naruszenie miru domowego, ale to sobie dopiszemy. No, był 8 marca, oczywiście piękne święto. Życzymy naszym wspaniałym paniom wszystkiego dobrego. Również tym w mundurach. Niech tam, co prawda bez mundurów pewnie lepiej wyglądają, ale nie chcę być tam posądzony o jakieś prymitywne aluzje. Wracając do tego, jak mnie gnębią. 8 marca stosowano wiele technik Voice-to-Skull, memory blocking i budzono mnie tam kilka razy w nocy, ale zapisałem tylko jeden taki Voice-to-Skull, 5:37. Dusimy cię i gów nam zrobisz. H, J, U. Później zastosowali sobie taki sense manipulation, smród azotu i duszenie gazu. Oczywiście duszenie tym gazem, jak sobie siedziałem spokojnie w salonie i oglądałem telewizję. O 22:40 różne transmisje obelgi typu ty, hu, J, U, ty, świ i tak dalej. Ja myślałem, że oni przekazują przeze mnie życzenia dla pani Agaty Dudy. No i szybciutko pobiegłem i napisałem maila, żeby tam pani Agata Duda i pan Andrzej też otrzymali te życzenia. No i o 1:10, 8 marca, czyli już 9, dostałem taki Voice-to-Skull. To jest po to H, J, U, żeby cię <clears throat> tak jak żonę. No i w związku z tym poczułem się troszeczkę taki osamotniony w tej różnej walce i zacząłem przeglądać konstytucję. I tutaj artykuł 32 Konstytucji RP mówi tak. Wszyscy są wobec prawa równi. Jak ja, to i pan prezydent. To i pan zastępca komendanta policji Kochańczyk. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. No to i ja, i moja rodzina, no i na przykład pani Małgorzata Gostkowska też. To i pani prokurator Kubas. To i pani sędzina Hałodus Obrochta. Jak wszyscy, to wszyscy. Przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym. Z jakiejkolwiek przyczyny. Człowieku, też to nasza wspaniała konstytucja, artykuł 32. Jak wszyscy, to wszyscy. No i napisałem tam Maila, e-maila, zresztą kolejnego przez już chyba czwarty rok z rzędu, żeby sobie każdy poczytał. To zakończyliśmy 8 marca. Później mi dali się trochę przespać. 9 marca zaatakowali mnie ponownie. Voice-to-Skull, Remote Neural Manipulation, czy to był Electric Magnetic Pulse, Bull, Yonder i tak dalej. Nic specjalnego się nie działo. Za to w nocy z 9 na 10 marca zaczęto przysyłać bardziej wulgarne i agresywne Voice-to-Skull. I tak na przykład pani Agacie Dudzie z PZD wypadło dziecko Łapińskiego. Pierwsza w nocy. No, skomentowałem to w ten sposób, wysłałem oczywiście dla Andrzeja gratulacje i skomentowałem to w ten sposób. No jeździ chłop po całej Europie, załatwia różne sprawy, zapracowany. Łapiński pilnował Agaty, gdzieś tam się wkręcił na dwór, no mogło się przytrafić, no ale żeby to teraz po całej Polsce Voice-to-Skull rozsyłać do wszystkich z taką informacją, no i tak wulgarnie. No i zrobili mi nawet echo mózgowe z tego, słyszałem przez kilkanaście powtórzeń. O 9:50, już 10, Voice-to-Skull z PZD pułkownik Kawęckiej wypadł młody Kochańczyk. No, mogli się znać, no pewnie, że się spotykali na jakichś zjazdach. Pani pułkownik Kawęcka została szefem służby wywiadu wojskowego, no a pan Rafał Kochańczyk został zastępcą komendanta głównego policji. Wcześniej tutaj maltretował, torturował ludność Opolszczyzny tymi różnymi testami, tak zwanymi brainscanami, na zlecenie służby wywiadu wojskowego Łapińskiego. No a pani Kawęcka gdzieś tam się kręciła przy generale Łapińskim, tu herbatę zrobiła, tu podała kanapki zrobiła, a tu zrobiła co innego. No i dlatego teraz Voice-to-Skull przesyła z PZD pułkownik Kawęckiej wypadł młody Kochańczyk. Może to zabawne, może nie zabawne. No ale ja o tym wiedzieć nie potrzebowałem. A mogła mi to przesyłać grupa z Instagrama z Opola. No i ci ludzie tak bardzo chcą być ujawnieni, proszą mnie o to od kilku lat, że postanowiłem ich ujawnić. Grupa Instagrama Opole. Inaczej ja to nazywam zorganizowana grupa przestępcza z Opola. Pani prokurator Limańska-Zydel, pani prokurator Kubasa, pan doktor Misiaczek, ortopeda, pan Bartłomiej Kałamarz i pan Gwozdecki.
To tych, których zlokalizowałem. No do tego dochodzą gorliwi funkcjonariusze, pan Lachowicz i pani Gostkowska. Co ci ludzie zrobili, że dostąpili tej wspaniałej nominacji do zorganizowanej grupy przestępczej w Opolu? Pani Limańska-Zydel wezwała mnie kiedyś i wyznaczonego z urzędu adwokata, notabene pozdrawiam, bardzo inteligentny i zdolny młody człowiek, na okazanie dowodów. No i tymi dowodami były skopiowany mój notatnik. Ja zapisywałem, jak mnie torturują, jakie techniki kradzieży danych i tortur, cybertortur na mnie stosują. Wpadła policja, wpadły psiska, zabrali mi te moje notatki, a pani Limańska-Zydel zrobiła z tego materiał dowodowy przeciwko mnie, że tam sobie zapisywałem. No i dobrze, okej. Dlatego to sprawiło, że ją nominowałem do tej grupy przestępczej w Opolu. Następnie pani Kubasa. No pani Kubasa to już sprawa jest bardziej oczywista. Jak ta policja do mnie do domu wpadła, jak psiska wpadły, zabrały moje noże, zabrały to, a pani Kubasa później, następnego dnia zatwierdziła to przeszukanie. Mało tego, postanowienie dokonała przepadku mojego mienia. Boję się, że zabiorą kominek, jak następnym razem wpadną, bo może Lachowicz buduje dom albo coś tam. Tu mu się przyda, tu obraz mu się przyda, tu kominek, bo się przeglądał na impresjonistę. Powiedziałem, że to bitwa pod Grunwaldem, no to zostawił, no, ale następnym razem może zabierze. Czyli pani Kubasa. Za to, że postanowieniem orzekła o przepadku mienia. Mojej własności, własności mojej dzieci. Pan doktor Misiaczek. O, pan doktor Misiaczek to jest jak pani Kilde, pani doktor Kilde, już wspominałem, ta pani z Finlandii, lekarz o trzech specjalności. Pan doktor Misiaczek specjalizację ma jako ortopeda. Przyjął mnie jako kardiochirurg w szpitalu tutaj na Witosa, a diagnozę wystawił jako psychiatra, schizofrenia paranoidalna. No i pozdrawiamy pana doktora Misiaczka. Oprócz tego oczywiście mamy tutaj wspaniałego funkcjonariusza, agenta Tomka z Sopola mamy swojego, my mamy agenta Bartłomieja. Agenta Bartłomieja, o, Tomek też jest, bo Tomek to jest Gwozdecki, no ale to z cmentarnej na policji może można pomylić z grabarzem. Ale pan agent Bartłomiej Kałamarz z ABW oskarżył mnie o to, że chciałem go zabić, a on siedział gdzieś tam daleko, kurde, i pas żubry. Także ciężko się zabija na odległości tam 700 kilometrów. No ale pan agent Tomek Gwozdecki potwierdził, że tak rzeczywiście ja mu groziłem i chciałem go zabić, pomimo tego, że on był gdzieś tam na, <clears throat> może nie Mazurach, ale tam przy Puszczy Białowieskiej i pilnował tych azylantów i azylantek. Także Ludzi, których tutaj wymieniłem, ja posiadam na nich kwity. A jakie to są kwity? A to są takie kwity, że są zdjęcia, że są odpisy, że są zaświadczenia ze szpitala. Oni się podpisali, przybili tam jakieś swoje pieczątki i ja to mam. Jestem w posiadaniu. Pani Gostkowska tutaj potwierdziła raport, zabór mienia i tak dalej. Później pani, to wszystko jest. No i jak już tutaj przedstawiłem tą wspaniałą grupę ludzi, tak zwany opolski Instagram, to trzeba coś z tym zrobić. No i zacząłem sobie szukać, przeglądać. Znalazłem, <laughs> odkopałem w swojej bibliotece stary podręcznik Kodeks karny, komentarz. Zupełnie nieaktualny, bo to był z 87 roku, a od 97 roku mamy nowy. To jest pana profesora Bafi. Notabene straszny komunista, sąsiad tego Wacławka, niedaleko Olsztyna, także razem pewnie coś tam sobie robili. Aktualny, nieaktualny, ale komentarze aktualne. Bo wyobraźcie sobie, że jak kobieta została zarżnięta nożem za czasów głębokiej komuny, to pewnie to przestępstwo niczym się nie różni od tej kobiety, która została zarżnięta nożem za czasów demokratycznej Polski, wczoraj czy przedwczoraj. Może się różni różnymi technikami śledczymi, ale przestępstwo jest takie same. No i te komentarze profesora Bafi są jak najbardziej aktualne. Może pożyczę pierwszą część dla pani prokurator Kubasy, a drugą część dla pani prokurator Limańskiej-Zydel. Niech się dziewczyny wymienią, w razie czego, jeśli w bibliotece tego nie ma. Wracając dalej. I porównałem, jak się zmienia nasze prawo. No i oczywiście <laughs> prawo się zmieniło drastycznie, artykuły są zupełnie inne, komentarze są aktualne, ale artykuły są inne. I co do tej grupy, która mnie tu obserwuje od ponad 4 lat i pomaga, chciałem powiedzieć. Jest taki artykuł 190 i to jest Stalking Gang 190a kodeksu karnego. Kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby jej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Pani Kubasa, czy pani prokurator Kubas, czy pani słyszy? Czy pani jest świadoma, że taki artykuł istnieje? 190a kodeksu karnego, stalking, że za to są 3 lata puchy?
Czy pozostali członkowie tej zabawy Instagrama są świadomi takiego istnienia takiego artykułu, czy nie? No jeżeli nie byliście Państwo świadomi, to polecam lekturę na internecie, bo niestety w Bafi tego nie ma. To był tylko taki skromny artykulik 190a o stalkingu. Tu, żeby zachować jakąś chronologię. Mamy później artykulik 156. Ciężkie. Kto powoduje ciężki uszczerbek na zdrowiu w postaci pozbawienia człowieka wzroku, słuchu, mowy, zdolności płodzenia. Czy te wszystkie testy na mnie pozbawiają mnie w jakimś stopniu wzroku, słuchu, mowy i tak dalej? Uszkadzają te moje zmysły? Na pewno tak. Ciężko to będzie udowodnić, bo nikt nie chce powołać biegłych z dziedziny medycyny. W jakim stopniu przez te wasze głupkowate testy na ludziach zostały uszkodzone moje zmysły i tak dalej. Ale czytamy drugi. Punkt drugi. Innego ciężkiego kalectwa. Ciężkiej choroby nieuleczalnej lub długotrwałej choroby realnie zagrażającej życiu. Nadciśnienie, stres, z tego co wszyscy mówią, to stres zabija ludzi. A możesz mi wierzyć, panie ministrze Bodnar, może mi pan wierzyć. To jest strasznie stresujące, jak idę do toalety i otrzymuję taki Voice-to-Skull, nie sikaj na podłogę albo nie sikaj na deskę. To jest bardzo stresujące. A wiesz, jak się ciężko uprawia seks? Ua, nawet mi o tym nie mów. Porozmawiaj z Agatą. Co tam dalej? Wracając do tego artykułu 156. Długotrwałej choroby realnie zagrażającej życiu, trwałej choroby psychicznej, całkowitej albo znacznej trwałej niezdolności do pracy w zawodzie lub trwałego istotnego uszczerbku lub zniekształcenia ciała. Podlega karze i tak dalej. Ale mnie szczególnie interesuje ten motyw trwałej choroby psychicznej. No i jeżeli mi tutaj pan pułkownik Zuba przesyła taką informację, że nikt z tego nie wychodzi normalny, że będziesz wariatem, że będziesz uznany za chorego psychicznie, a nawet pan Łabuda, biegły sądowy Sebastian Łabuda w Opolu poczynił ku temu pierwszy krok razem z panem Miśkiewiczem, ortopedą znającym doskonale arkana psychiatrii, że to jest schizofrenia paranoidalna. No i nawet odwieźliście mnie państwo do szpitala na miesiąc czasu, czyli zakładam, że posiadałem zwolnienie lekarskie na wymagającym terminie, czyli ponad 7 dni. No i co? 156 artykulik przewiduje Karę mniej więcej do 10 lat pozbawienia wolności. Czyli ci państwo wymienieni wcześniej, ta zorganizowana grupa przestępcza, czyli inaczej mówiąc Instagram Opole, czyli grupa stalkerów, jest zagrożona wyrokiem do 10 lat puchy. Delikatnie mówiąc. 156. Pozdrawiam panie prokurator, bo panie pewnie będą wiedziały, jak się do tego zabrać. 157 kodeksu karnego. Kto powoduje naruszenie czynności narządu ciała lub rozstrój zdrowia trwający nie dłużej niż 7 dni, podlega grzywnie, podlega karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. No to jest taki lżejszy artykulik, ale też się kwalifikujecie. 160. Kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Jak tamte dwa nie wystarczą, mamy tutaj, kurczę, 160. Ja podkreślam, ja nie jestem prawnikiem, ale w miarę każdy człowiek ma jakiś tam zasób wiedzy. Poza tym studiując różne case'y, różne przypadki, które są publikowane, można pewne rzeczy wnioskować. Artykuł 160 mamy. Teraz co tu dalej mamy? 190 już było. Mamy 231. Głośny kazus, pan Kamiński, pan Wąsik. Można zastosować na przykład do pani prokurator Limańskiej-Rydel, czy do pani prokurator Kubas. Przekroczenie uprawnień. Funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązków, działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego. Podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Zaraz, zaraz, niech no pomyślę. Czyli jeżeli pani prokurator Kubasa wprowadziła na mnie coś takiego jak zakaz opuszczania kraju aż do zakończenia sprawy dotyczącej obrażania nieistniejącego funkcjonariusza Bartłomieja Kałamarza, narusza mój jakiś tam interes prywatny, czy nie? Bo ja to, wiecie, nie jestem prawnikiem, wszystkiego dokładnie nie rozumiem, co tu piszę. Na szkodę interesu publicznego lub prywatnego. Czy jest to działanie na szkodę interesu prywatnego? Że ja nie zarabiam 50 tysięcy funtów rocznie, bo pani Kubasa się bawi z jakimś tam pseudo gwozdeckim w grupę Instagrama, która zresztą jest grupą stalkerów. Jest to nic innego jak Stalking Gang. Nie wiem, ja się na prawie nie znam, no ale tak tutaj coś tu z tego wnioskuję.
Zorganizowana grupa przestępcza lub związek przestępczy. Artykuł 258 Kodeksu Karnego. Kto bierze udział w zorganizowanej grupie albo w związku mającym na celu popełnienie przestępstwa lub przestępstwa skarbowego, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Oj, gdzie to ich zamknąć? <laughs> No i mamy dalej artykuł 267. No, powiedzmy paragraf 3 Kodeksu Karnego. Zgodnie z treścią tego przepisu, kto w celu uzyskania informacji, do której nie jest uprawniony, zakłada lub posługuje się urządzeniem podsłuchowym, wizualnym albo innym urządzeniem lub oprogramowaniem, podlega grzywnie, karze pozbawienia, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. Niech no pomyślę. Czyli jeżeli ja sobie rozmawiałem na Skype'ie z żoną i na posterunku przy Cmentarnej siedział sobie funkcjonariusz Gwozdecki i walił głową w blat biurka, żeby nie zasnąć, to co? To był nielegalny podsłuch? Czy legalny był? Nie wiem, ja się na prawie nie znam, no ale tak tylko takie retoryczne pytania zadaję. Bo jeżeli sobie oglądał i jak już wspomniałem wcześniej, walił tą głową o blat biurka, żeby nie zasnąć, to nie powinien nic pamiętać. A dlaczego mi transmitują Voice-to-Skull, o czym ja rozmawiałem? W większości bzdury. No należałoby jeszcze odkopać taki artykuł o szantażu, z tym, że każdy powie, bo to należy udowodnić. No i należałoby to udowodnić zeznaniami w hipnozie. Ale jakoś żadne służby nie mają śmiałości, żeby tego przyjąć, a tym bardziej sądy nie chcą uznać tego za dowód. A jeżeli ja składam zeznania pisemne, to już była sprawa pana Sebastiana Łabudy, żeby pozbawić mocy prawnej takich zeznań, no bo człowiek jest chory i sobie chory psychicznie na schizofrenię paranoidalną i sobie taka zorganizowana grupa przestępcza w Opolu robi co chce. A jest to w sumie artykuł Konstytucji 32 i parę artykułów Kodeksu Karnego. 190 KK, stalking, 258 udział w zorganizowanej grupie przestępczej, 231 Niedopełnienie, nadużycie obowiązków służbowych. 256. Ciężki uszczerbek na zdrowiu. Mam zaświadczenie. Byłem 30 dni w szpitalu. No to musiałem być chory. A wystarczy 7. No i wracając jeszcze, no i tam więcej tych różnych, to już jacyś specjaliści kiedyś się od adwokaci, jak im zezwoli wywiad Łapińskiego, no czy teraz pani Kawęckiej, no bo przecież przychodził głupek po podstawówce, przy całym szacunku dla normalnych ludzi, którzy ukończyli tylko podstawówkę, z legitymacją służba wywiadu albo ABW, rzucał na biurko pani prokurator i wszyscy, czy tam w adwokaturze, i wszyscy padali pod biurko ze strachu. Bo przecież on jest z wywiadu wojskowego, nic im nie wolno zrobić. Oni mogą łamać prawo, mogą zabijać, mogą robić co chcą, mogą kraść po 50 tysięcy z depozytów ABW, wyjeżdżać za granicę i kto ich złapie? Policja nie ma takiej możliwości, koledzy z ABW czy z SWW nie będą kumpla ścigać, bo pewnie dostali działkę. A takie na marginesie. No i zapomniałem tutaj powiedzieć, jest coś takiego jak artykuł 267. Bezprawne uzyskiwanie informacji, podsłuch biologiczny. W tej chwili tu i wszędzie. Wracając do tych podręczników. Jak już się, to nawet nie są podręczniki, tylko książki, które gdzieś tam mi były zakopane na strychu, no i musiałem tam sobie je odgrzebać, żeby coś sprawdzić. No i znalazłem taką piękną książeczkę Czerwone noce, Henryk Cybulski. Proszę spojrzeć. Wydane w latach 70. Jakżeż to nam przypomina taką sytuację, bo to jest o Podolu, o Ukrainie, wiecie? Łapiński nie wiedział, jego ludzie nie wiedzą. Była taka książka, to nie, ten czerwony kolor to nie chodzi o komunistów. Po prostu Henryk Cybulski opisywał tam swoje doświadczenia, to jest jego pamiętnik. Co to się działo na tej Ukrainie? Patrz, kurde, Nostradamus przewidział to, co się dzieje teraz. Żeby tak było, o, bohater naszych czasów, Lermontow. A to o tym, to tak apostrofując od tego tematu, to o Łabudzie, co nie? Bohater naszych czasów wrócił do łaski. Kodeks karny Bafii, Bafia komunista, nikt nie będzie chciał do tego wracać, komentarze ma wspaniałe. Chociaż był też profesor Bafia, redemptorysta z Gorców, notabene fajny człowiek. Wracając tutaj, to jest Droga do nieba dla komisarz Gostkowskiej. Proszę się tym zainteresować. Czas najwyższy.
Mamy dalej. Odkopałem na strychu. Proszę bardzo. O, sztuka kochania. Może być dla Agaty Dudy, ale Holy Bible dla Andrzeja Dudy. <laughs> Ewentualnie wymienimy to dla Kawęckiej, a to dla Kochańczyka. To nie Kochańczyka Biblia, Kawęckiej sztuka kochania. No ale była też i ballada o Januszku, no ale to odłożymy gdzieś tam nad sztukę kochania, co nie? Wracając do tego, że mnie tutaj cały czas tytułują ty, hu i tak dalej i podobne komendy. Odkapałem gdzieś tam w bibliotece zasady etyki i obyczaje żołnierzy zawodowych. Proszę bardzo. Nie wiem, czy teraz coś się zmieniło, ale szukam, szukam, czytam, szukam. No nie ma. Nie ma takiej komendy ty, hu i tak dalej, i tak dalej. Żeby nikt nie był pokrzywdzony, mam też pewne, dlatego że nasz prezes słynie z zamiłowania, jest w sumie, kurczę, najbardziej odczytanym człowiekiem w Sejmie. Mam też dla pana prezesa. Pewnie przez pierwsze 4 lata czytał tylko Żywoty Cezarów Swetoniusza. Czytałem parę razy, piękna książka. Pan prezes pewnie dalej czyta. Co prawda Kaligula to z niego nie jest, ale jakiś tam Klaudiusz może by i był, co nie? Tylko się skończyło. No i teraz zaczął czytać Króla Szczurów, no bo wszyscy uciekają, co nie? <laughs> Także miłego czytania. Mam tutaj też, to już wcześniej chciałem skomentować, a propos tej opieki nad rodzinami zabitych kobiet. Ty, baranie ubecki ze służby wywiadu wojskowego. Prus. Jest coś takiego jak kodeks cywilny i w tym kodeksie jest księga zwana spadki. I choćbyś chciał, to nic nie możesz z tym zrobić, bo państwo reguluje podział majątku. I powinieneś o tym wiedzieć, zanim zaczniesz szczekać, opowiadać ludziom bzdury. Dziękuję. Do widzenia.